Cześć, tu Smok6240, a to jest drugi odcinek naszej serii Minecraft Droga do Królestwa.
Droga do Królestwa. Zaczynamy. Tak, ja skończyłem ostatnio w takiej pozie. Niestety mam znowu Steve'a, ponieważ coś mi się tam chyba stało w Minecraft Charlie. Nie mogę włożyć swojego skina starego, niestety. Więc na razie będę grał na Steve'ie. Jak też zauważyliście, mam nowego teksturpaka oraz jestem w innym miejscu. Jeśli chodzi o teksturpaka, to jest mój teksturpak, który sam zaprojektowałem. Każdy z Was może zaprojektować swojego teksturpaka na stronce, do której link jest w opisie. To trwa mniej więcej 30-40 minut. Naprawdę opłaca się. Ja polecam coś takiego. A jeśli chodzi o miejsce, to tak, znalazłem już górę, na której będzie stał nasz pałac, mury, podgrodzie, tam domki jakieś. No tak, ja nagrywałem o tym, ale niestety coś mi tam nie pasowało w tym nagraniu i postanowiłem, że nagram jeszcze raz po raz trzeci ten drugi odcinek. I tak właśnie zrobię. Tutaj sobie wykopałem zejście w dół. Wydobywałem ten kamień, który nam będzie potrzebny do budowy. Bruk wygląda trochę jak cegła. Sobie ustawiłem. Łóżeczko. Fajne są te świeczki. Okej. Noc idzie słońce, księżyc też mam inny. Drzewka, po prostu inna teksturka. O, i jest nasz księżyc. Dobra, pójdziemy spać i rano zaczniemy trochę równać teren.
Okej. To zaczynamy.
No sleep, no sleep until I'm done with finding the answer. Won't stop, won't stop before I find the cure for this cancer. Sometimes I feel like going down and I'm so disconnected. Somehow I know that I'm haunted to be wanted. I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time. I've been searching, I've been living for tomorrow. All my life, all my life. In the shadows, they say that I must learn to kill before I can feel safe. But I'd rather kill myself than turn into their slave. Sometimes I feel that I should go and play with the thunder. Somehow I just don't wanna stay and wait for a wonder. I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time. I've been searching, I've been living for tomorrow. All my life. Lately, I've Walking, walking in circles, watching, waiting for something. Feel me, touch me, feel me, come take me higher. I've been watching, I've been waiting in the shadows all my time. I've been searching, I've been living for tomorrow all my life. I've been watching, I've been waiting, I've been searching.
No, to tak mniej więcej wygląda ta ciemiężnicza praca, okropna w ogóle. To kopanie cały czas. Niby lubię kopanie, ale to jest pełno tego będzie czasami po 5, po 4 bloków wzwyż, jeszcze to taki ogromny obszar. Potem natrafię na dwie warstwy kamienia. Okropnie będzie. Wiem, ponieważ nagrywam to już ten głos po robocie, więc... Ale warto będzie. No to ja teraz dokończę resztę i zobaczycie już skończony, wyrównany teren. Okej, jak tutaj teren już jest spłaszczony. O, jakaś mysz. Nie, to szczur. Szczur mi łażą, Boże. Będę musiał je później wyplewić. Tutaj są myszy. Skąd to mi się tutaj zaplęgło? Dobra, tutaj będą mury, jak widzicie. Tutaj takie sobie fajne wejście do pałacu zrobiłem. No, wysokie okna, wysoki w ogóle będzie ten pałac. Drzewka, tutaj ścieżka, kwiatki i tutaj będzie mury jeszcze, tak jak powiedziałem. O, tak dookoła. No, tutaj będzie sala tronowa olbrzymia. Tutaj będą po bokach schody na wyższe piętro. Tak, tutaj też jest coś takiego. Drzewka tutaj będą... O, to jest nad ziemią, jak widzicie. Zaraz wam coś jeszcze pokażę. O, tutaj taki wielki słup, który niby pełni funkcję podtrzymującą pałac. To jest taka wielka dziura. I jeszcze tutaj będą mury i ścieżki, w ogóle to będzie ogromne. Tutaj na dole będzie oczywiście miasto. O, tu mogę jakąś wioskę dalej zrobić już bez murów, poza murami. No, to na tyle tutaj sala tronowa, tak jak powiedziałem. O, i tutaj będzie zejście do podziemi, no bo w końcu pewnie się zapytacie, gdzie jest to miejsce, co ja spałem. Jest cały czas w tym samym miejscu, jest tutaj sobie. O, ja szukałem jakiegoś miejsca, żeby zrobić lochy, więc pomyślałem, że zacznę od tego miejsca. A tutaj takie szczęście, o, na taką dziurę natrafiłem. To sobie porobiłem schodki i w tym samym miejscu też znalazłem tu żelazo i tu trochę żelaza. I chyba tu. W sumie było tego 13. Ja sobie przetopiłem tylko dwa kawałki i zrobiłem sobie nożyce, które mi się już wykorzystały. Tutaj mam liście, które zebrałem. Na serio one ładnie wyglądają, zaraz wam pokażę. O, ładne są, ale jak się je normalnie rozwali, to nic nie wylatuje niestety. Tutaj też cały czas myszy i szczury słychać. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ja bardzo wyraźnie. Tak jak planuję, w kolejnym odcinku pójdziemy już odetchnąć od tej budowli. Znalazłem tam dalej taką jaskinię i zwiedzimy ją, bo potrzebuję jeszcze trochę materiałów. No i
No, to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć i pa!